זה מחדוויגה, יש לי
Pewno
בסוף. בכל אופן, אני אגיד את זה ואתה תספר.
Okej. Potem Państwo to odnajdą w książce ten...
בתור תינוק נולדתי בהסתר במחבוא אצל משפחת קוכלן,
Także urodziłam się w ukryciu rodziny Kochlanów, Słowaków we Słowacji.
וכשמלאו לי כמה שבועות
I kiedy miałam kilka tygodni,
עמדתי למות, הבטן התנפחה ולא אכלתי במשך עשרה ימים,
miałam na pełen, na, przez dziesięć dni nie jadłam, miałem brzuch opuchnięty, prawie że umarłam. I właściwie
ולמעשה הכומר אמר שכיוון ש...
ksiądz powiedział, miejscowy,
כיוון שאנחנו היינו בהסתר כנוצרים בעצם,
że ukrywaliśmy się jako katolicy na tej Słowacji.
שצריך לקדש אותי כדרך הנצרות,
Ksiądz powiedział, że, że, nale, że należy mnie ochrzcić, tak jak to w katolicyzmie jest.
ו... ואז בעצם הלכה שיירה
I wtedy właściwie cała, y, cały pochód, y, cała pielgrzymka jakby szła do kościoła na wsi, cały orszak.
לכנסייה, וכשאימא שלי מסרה אותי לכומר,
I kiedy moja mama przekazała mnie w ręce księdza
והוא שם אותי על המזבח שמה,
i położył mnie na ołtarzu
והחלה התפילה והמים הקדושים וכך הלאה וכך הלאה,
i rozpoczęła się msza i woda święcona.
למעשה השתחררו המעיים שלי בקול תרועה גדולה,
I moje jelita się z wielkim głosem się uwolniły
ואני בעצם ניצלתי ממוות.
i w gruncie rzeczy zostałam uratowana od śmierci w ten sposób cudowny w kościele.
ואז הכומר אמר
I wtedy, kościół, i wtedy ksiądz ogłosił na cały kościół:
שאם קרה כזה נס,
jeżeli taki cud się tu wydarzył,
אז מריה גייבסקה,
to Maria Gajewska
ייקרא שמה מעתה בקהילה הנוצרית הפרבוסלבית,
będzie w... A to, to byli prawosławi, nie, nie katolicy, ja to ja Państwa w błąd wprowadziłem, że Maria Gajewska będzie w, w tej
חדוויקה מריה גייבסקה.
w społeczności prawosławnych.
I Hedwika nickname was Aga, היה אגה, ולכן כששאלו אותי איך קוראים לי אמרתי גגה.
Aha, to jest Aga, tak. I dlatego kiedy zapytano mnie, jak ma na imię, mówiłam Gaga. Tak.
Ale ja nie wiedziałam Hedwiga i nie wiedziałam nic, i matka nie pamiętała nawet, o, albo nie chciała pamiętać, ja nie wiem. I ja mam, יש לי כמובן תעודה שאני קתולית לכל דבר, או נוצרייה
Mam, ach, mam, mam jednak świadectwo, że jestem chrześcijanką, także to wszystko jakby potwierdza.
אבל זה הגגה.
I to, i, i to jest historia Gagi.
W tej książce jest też postać kompletnie fikcyjna, ale taka pełna czaru, wdzięku i powabu. I dlatego tą książkę się czyta czasami jak romans, bo, bo ty przyjechałeś do Polski, w tej książce przynajmniej, w poszukiwaniu swojego ojca i ci się wydawało, że każdy starszy mężczyzna, który ma około osiemdziesiątki, może być twoim ojcem. Tak było naprawdę?
Tak.
Szukałaś takiego?
Tak, tak. I też ja chciałam powiedzieć, לספר לאבא שלי את הסיפור הזה, אז
Opowiedzieć, o, chciałem opowiedzieć mojemu ojcu tą historię, mojemu ojcu, którego już nie ma. W jaki sposób także, yy, także Miriam kręci się po ulicach Krakowa, wypatruje każdego eleganckiego mężczyzny, bo musi być elegancki w tym wieku i przystojny, i wyobraża sobie, że, że to może być jej ojciec i w końcu napotyka takiego Karola, prawda? I Karol jest jeden z, jednym z bohaterów tej książki. Postać, no nie wiem, czy można powiedzieć wymyślona, bo ja tak prawdę mówiąc, tłumacząc tę książkę, myślałem, że to może naprawdę było, że była Elizabeth Metcalf.
to, to naprawdę się stało.
O! Wszystko się wydaje.
<laughs>
No. Ale co, był taki <laughs> mąż.
Tak.
No. Ale naprawdę spotykała się z takim panem i, i on był świadkiem tej historii w poszukiwaniu.
Tak.
Pięknie. No dobrze, Państwo przeczytają to, to się zapoznają, a ja wrócę do tych wszystkich innych pytań. Jak, ile razy przyjeżdżałaś do Polski w poszukiwaniu tych korzeni?
Dużo, dużo razy.
Mhm.
Też do, do Polski i też do Słowacji, bo każdy raz coś nowego e, e, znalazłam i miałam to e, להשוות ולבדוק וכך הלאה וכך הלאה.
Mhm. Mogłam porównać, sprawdzić.
ואני לא הנחתי עד שלא סיימתי.
Także nie dałam, nie dałem spokoju, aż, aż nie, aż nie odnalazłam wszystko. Twoja mama y, wiedziała o tym wszystkim, o tych swoich y, badaniach.
E, e, tak, i ona się starała mnie pomagać, ale nie, nie mogła dużo i niestety e, już dziesięć lat temu ona jest, ma demencję i już nawet nie mogłam pytać więcej, ale, ale, ale miałam cięż, cięście, szczęście, że, że אני הספקתי עדיין לקבל ממנה קצת.
Szczęście. Że, że mogłam otrzyma, otrzymać od niej trochę informacji, ale pomimo wszystko ona się pytała trochę o tego, o, o, o historię, bo ona pewnie nie wszystko wiedziała, bo ty już teraz więcej wiesz o nim, prawda?
Tak, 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 ale, ale ja myślę, אני חושבת שכשאתה מדחיק, כשאתה מדחיק משהו כל כך הרבה שנים, אתה כבר באמת לא זוכר.
Wydaje mi się, że, że kiedy chcę, że kiedy przez wiele lat chcemy coś wyprzeć z siebie, to już naprawdę nic nie pamiętamy.
Naprawdę nie pamiętasz.
Aha.
Tak.
A powiedz mi jeszcze historię twojego ojczyma, Tonio. Kiedy zaczęłaś te poszukiwania, on jeszcze był, prawda? On żył.
Tak, tak, tak.
I jak on w ogóle traktował to, to wszystko?
Tak. On też ma bardzo, ja troszeczkę tylko pisam od jego, on się nazywał Maksymilian Lam.
Mhm. Mhm.
I מה שקרה איתו זה שכשהוא היה מזלשצ'יקי, זלשצ'יקי, וכשכמה ימים לפני שפרצה המלחמה,
Co się z nim wydarzyło? Pochodził z Zaleszczyków. Tak. I kilka dni przed wybuchem wojny
שלחה אותו אימא שלו לרומניה, כי הם היו על גבול רומניה, להביא, להביא את הדודה שלו.
jego matka wysłała go do Rumunii, bo oni mieszkali na granicy ówczesnej Polski z, z Rumunią. Wysłała go, żeby przyprowadził stamtąd swoją, no, znaczy ciotkę, przywiózł ciotkę.
ואז הגשר שחיבר את זלשצ'יקי בעצם הקיף, נהר הקיף את זה, היה חצי זלשצ'יקי.
I wtedy most, który łączył Zaleszczyki, i w gruncie rzeczy tak Zaleszczyki to był taki półwysep i była rzeka, okrą-, okrążała.
פוצצו את הגשר,
Niemcy
בומברדי, והוא לא חזר ולא ראה את ההורים.
zbombardowali ten most. I więcej, więcej ten Tonio nie wrócił, nie zobaczył jaj swojej matki.
כן, זה הסיפור שלו, סיפור מאוד עצוב, והוא בעצם עלה, הוא עלה ארצה בשנת אלף תשע מאות ארבעים.
To jest smutna historia jego. Przyjechał do Izraela w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
עם...
Następną pani na nowy.
כן.
Mhm.